O ile zakład, że mężczyźni, większość mężczyzn będzie tak, okej? Większość mężczyzn tak będzie, a większość samic. I teraz mi wyjaśni, jakim cudem? Jakim cudem wyjaśni mi, że, że praktycznie wszystkie samice będą mm, a praktycznie wszyscy mężczyźni będą tak. Hmm? Bo jest niewielka grupa mężczyzn, które obracają te wszystkie smalczyce. No. Do której do końca. Zwykle, zwykle już powinienem kończyć, nie? Ale to jeszcze dokończmy film.
Przypominam, to jest myślenie większości stulejarzy. To, że im się to należy po prostu.
Nic ci się nie należy. Należy ci się jeden wielki chuj. Życie nie jest ci nic winne, nikt nie jest ci nic winien. To pamiętaj jeden z drugim o tym.
To, że normalni ludzie, normalni,
To, że jesteś tu i teraz, jest konsekwencją twoich decyzji. Ty i tylko ty jesteś winien temu, że jesteś w tym miejscu, a nie kto inny. Bierz za siebie odpowiedzialność.
czyli nie oni, dokładnie tak robią.